Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep
Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jam jest RennegaT i ja witam was w moim już kolejnym, a zarazem ostatnim odcineczku z serii pod tytułem Zagrajmy w Sammy Suricate in Lion Land, drodzy kochani. Drodzy kochani, została nam do rozegrania jedynie What the fuck? Drodzy kochani, powracam do was po drobnym wycięciu, ponieważ naprawdę się teraz w momencie ciśnienie mi skoczyło, ponieważ coś się stało z misjami bonusowymi, ale na całe szczęście, drodzy kochani, wiem, dlaczego te misje bonusowe zniknęły. W ogóle byłem w szoku, teraz co się z nimi stało, włączałem, wyłączałem grę i nie wiem, i ich po prostu nie było, ale wpadłem na genialny pomysł, żeby sobie włączyć ostatni grany level, czyli aktualnie jeżeli my klikniemy sobie po prostu w to, to zrobi nam się po prostu coś takiego, drodzy kochani. Zaczynamy grę w miejscu, na poziomie, na którym oczywiście ostatnio skończyliśmy, a z tego względu, że ja oczywiście na tym poziomie ostatnio skończyłem, tyle że wyszedłem z niego po prostu. Nie wiem, dlaczego te misje bonusowe zniknęły. Teraz gra zabierze się mnie tak wyraźnie troszeczkę w balona i nie jestem z tego powodu zadowolony, ale na całe szczęście są te, jest ostatni bonus i mam nadzieję, że te bonusy wrócą, kiedy ja już zaliczę tą ostatnią misję. Drodzy kochani, po pierwsze, jak mówię, to jest ostatnia misja, mamy tutaj oczy, Jezus Maria, tutaj statyw znowu szturchnąłem, Boże, bo się chciałem podrapać. Sami tutaj się, uszy mi wychodzą z orbit, że się tak wyrażę. Idziemy po te wszystkie przyspieszenia, bo widzę, że my jesteśmy tutaj schowani w jakimś grobowcu, czy coś w tym stylu. Aha, dobra, już więcej nie możemy sprintować. Jak widzicie, mamy tutaj osę i to jest, drodzy kochani, ta osa, ta najpotężniejsza, to jest ta osa królowa, taka totalna wielka królowa. Nie wiem w sumie, jak ją nazwać, bo ja w sumie tak os nie nazywałem, nazywałem bardziej lwy, nie? Po swojemu. A z osami to jakoś zbytnio nie miałem tak bardzo, bardzo do czynienia, żebym je aż nazywał po prostu, nie przyzwyczaiłem się do nich, nie utożsamiałem się z nimi, tak samo jak z lwami oczywiście. Jak widzicie, tutaj jest strzałka w prawo, strzałka w lewo i alt, czyli ja rozumiem, że my będziemy się musieli tą osą poruszać, bo oczywiście ta osa jest osą. Idziemy sobie po O3 i teleportujemy się. Ale my nie mamy żadnych os. Nie, czekajcie, bo dobra. My jesteśmy tutaj w ogóle na otwartej przestrzeni. Ja nie wiem gdzie... Jezus Maria, łohoho, goni mnie! Czekajcie, tu zginę szybciej niż ustawa przy...
Czy on tu wejdzie do mnie? Na całe szczęście nie. Ale on ma bardzo duże pole rażenia i te osy są, drodzy kochani, tam, z tego wielkiego ula ze środka wypadam. Tylko że teraz ja... Kurde, ciężko mi będzie. Ja teraz nic nie zrobię, czy ja będę się musiał chyba dać zabić, bo... Mam dwa życia, ale... No będę się musiał dać zabić, bo... Ale spróbuję do tych os dojść. Czekajcie, bo... Czekajcie. Alt. No dobra, nacisnąłem alt i się na razie nic nie stało. Dobra, na razie dałem tyłka. Jeszcze raz, w ogóle... Pewna osoba podpowiedziała mi pod ostatnim oczywiście odcinkiem z Samiego, żebym sobie kliknął Shift plus B. O! I to jest taki jakby kod na... Taki kod, taki cheat oczywiście na sprint. Jak widzicie, nawet jak stoimy w miejscu, to sami tego sprintu używa, jeżeli mam wciśnięty shift, więc widzicie, bardzo łatwo tutaj zmarnotrawić ten sprint, jeżeli nie uważamy. I klikniemy sobie shift, oczywiście palec trzymam na shifcie i klikniemy sobie B. Pyk. I odgłosy niczym z jakiejś telewizji. No dobra, ja to zużyję. Ale mamy jedną osę i zobaczymy, przeteleportujemy się i zobaczymy, jak ona działa. Ona jest w ogóle taka, widzicie, kolorowa, taka w kolorach tęczy, nie? I te skrzydełko ma takie poszarpane. Ja nie wiem, czy to czasem nie jest, kurde, glitch, że się tak wyrażę. Glitch bug. Ale nie mamy... Dobra, to jest chyba wszystko. Dobra, idziemy po ten. Tu było oczywiście alt, czyli ja spróbuję sobie tego alta włączyć. No i co teraz? No alta wciskam, no i co się dzieje? Nic się nie dzieje, no chyba że... Albo coś jest zepsute, albo ja... No i co teraz? A, bo my altem sterujemy tą osą, patrzcie, my możemy nim sterować, o! Ona walnie? O, patrzcie, pięknie! Ale i tak Sami został zabity, dobra, Julus, przegrałem. <laughs> Sami dostał w gębę, czyli ja rozumiem, że jeżeli my jesteśmy tą osą, my sterujemy tą osą, no to Sami niestety dalej może zginąć i nie jest chroniony niczym, więc trzeba bardzo poważnie uważać, ale ja się dziwię, jak on zginął, skoro on był na platformie! Dobra, zaczynam od nowa, ale teraz to w ogóle nie mam osy. Mamy sprint, ale... Idziemy po te osy, ja chcę sobie ich nazbierać. Nie chcę tej osy. Muszę uważać, żeby tutaj...
Żeby mnie lwy nie dorwała, a zwłaszcza ten harlejowiec cholerny. Bo nie wiem, gdzie one są. Muszę je zbierać po kolei, spokojnie. Muszę uważać też, żeby nie wpaść właśnie na te osy drugiego rodzaju, te brązowe, te czekoladowe osy. O, ale one są piękne, nie? Są super kolorowe, ogółem uwielbiam wszystko to, co jest kolor... Jezus Maria. Muszę tutaj uważać. No spokojnie. Dobra, one już mnie obydwoje gonią. Oczywiście chciałem powiedzieć obydwa. Czyli mam tutaj Harley'owców i lwy czarne Rastafaraje. Dobra. To teraz tak. Cyk. Alt. Tylko że ja teraz zbytnio nie widzę. Szkoda, że się nie da tymi osami poruszać w górę i w dół. Patrzcie, czekajcie. Bum. O! Patrzcie! On zginął od jednego ciosu! To one muszą być mega potężne. Czekajcie, spróbuję Harley'owca zabić. Cyk. Cyk. Tylko że ja nie widzę teraz zbytnio. Tam. Nie, na tego na jeden raz nie wzięła, ale może się uda na dwa. Ale ucieka, czyli to znaczy, że patrzcie, goni go! Zabijemy go! Cel! Pal! Naprowadzający pocisk? Nie! I spudłowałem, czekajcie. Osko, Osko, droga kochana, obróć się. No, traf go. Gonimy go, jedziesz, jedziesz, my be. Patrzcie, on spierdziela przed nami. O, ale się nie udało! Się nie udało, dobra. Nie udało mu się, teraz możemy spokojnie się pobawić. Ale mamy jeszcze dwie, patrzcie, myśmy sobie ich... Ej, jeszcze raz, cyk. O, jesteśmy piękną osą. W tym odcinku jesteśmy osami. Czemu on nie zginął? No to przecież tamten zginął od jednego ciosu, a ten nie. Tam jest jeszcze jeden, ale ja nie mam w ogóle tego. O cholera. To ja bym chciał go zabić, tylko... Nie, on uciekł, to bym sobie go tutaj... I cyk, dobra, sami. Wycelowany! Trafiony! Trafił, ale ledwo. Dobra, on ucieka, ale nie bardzo. Dobra, gdzie są w ogóle te osy? Ja sobie ich wszystkich zabiję, bo mi się nigdzie nie spieszy. One w ogóle znikają? Nie, widzę, że nie znikają. Tylko że teraz... Tutaj mamy dużo tych sprintów. Kurde. Czy on mnie zobaczy? Bo ja nie wiem, ja tutaj nic nie widzę. Pozbieram sobie jeden, drugi klejnocik, powolutku, mi się tu nie spieszy. Mamy sprint, najwyżej uciekniemy. Już myślałem, że tam lew był, ale dobra, coś mi się przywidziało, idziemy tam. Kurde, on teraz w to miejsce idzie, ale on się obraca, dobra, on się obraca. Nie, on się obraca w tej we w te, więc tutaj będzie troszeczkę ciężej. Ale widzę, że tam też mam platformę, na której sobie możemy stanąć. I...
Czekajcie. Nie mam z tego sprintu, ja zginę zaraz! Jezus, ja zginę, dobra, szybko! Na całe już myślałem, że spadnę, Boże, bałem się, ale na szczęście sami nie ten. No dobra. Bum! Normalnie spacją strzelamy, ale altem po prostu sterujemy tą osą. Jeżeli ona przeleci nad lwem, to ona auto... Dlaczego? Dlaczego ona się wbiła w ziemię niczym ten, Tupolew? No powiedzcie mi, no. W ogóle tego lwa nie było w... Kurde. Nie mam sprintu, on mnie goni. No co ja teraz mogę zrobić? To nie mam ani... A czy jak ja go jakoś tutaj sprawię, żeby on tu wszedł? No chodź tutaj. Ja widzę, że on jest głupi, że on nie da rady. No dobra. Nie, on mnie tu nie widzi, dobra, on nie ma takiego pola widzenia. I w ogóle wyjście jest tam. No ja sobie spokojnie przejdę, ja sobie pozbieram. W ogóle ta mapa jest dość rozległa, ale ja podejrzewam, że jak ja dojdę tam do krawędzi, to tu będzie... Nie, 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 nie chcę tu nic bagować. Kurde. Ale te czarne mają oczywiście małe pole widzenia. Widzicie, on się poruszam powolutku, oni mają mnie gdzieś praktycznie. Mam cały sprint, no dobra. Patrzcie, on jest przede mną, mnie nie widzi. W sumie tyłek mu chyba trochę widać, ale nie wiem. Mam nadzieję, że mnie YouTube nie zbanuje za to. Nie no, dobra, spokojnie. On jest tej samej prędkości co sami, więc tutaj nic nam nie zrobi. Jeżeli nie staniemy w miejscu na jakiś dłuższy okres, tylko on mi teraz tu przeszkadza, bo mi zasłania pół kamery. Cholera jest, to patrzcie no. Idę po osy. Patrz, Jezu, widzicie to? Patrzcie! Widzę jego gębę, widzę jego środek, patrzcie, widzę jego... Patrzcie, on jest w środku pusty. Jest w środku pusty jak... Kurde. Ten biegnie, biegnie, biegnie! Szybko, szybko, ja chcę tutaj wejść sobie na platformę. Bum, dobra, nic się nie stanie. Widzieliście to po prostu anatomia! Anatomia zwierząt, anatomia lwów, jedziemy! Jedziesz sami, no jedziesz Osko, piękna! Ale on oberwał i znowu nie... Mam jeszcze jedną, dobra, spróbujemy go zabić, cyk. Wracaj się do niego. No, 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 no. A pięknie skręca, no ale go chyba nie trafiła, no bo znowu nic się nie stało. Dobra, on uciekł. Dobra, on uciekł, czyli on zaraz będzie ginął. Tylko ja teraz muszę z powrotem nazbierać tych os. Jeszcze jedną.
Patrzcie, tego też widzimy, że tak wrażę wnętrze. Widzimy ich w ogóle, no patrzcie, ich wnętrze czaszki, nie? Teraz już powinien zginąć, no mam 3 osy, jeszcze raz, cyk! Wycelowany! No co się dzieje? No! Jedziesz, maleńka, jedziesz, baby! Po nim! To, co chciałem, to osiągnąłem. Ile mi jeszcze ich zostało? Zabijemy wszystkie! 1, 2... 3, 3, 4 są jeszcze, dobra. Idę sobie ich nazbierać, po prostu zobaczymy, jaką możemy mieć ich maksymalną ilość. Patrzcie, one w ogóle znikają po jakimś czasie, ale one i tak bardziej, o wiele dłużej, że tak wrażę, no po prostu o wiele dłużej się tak wrażę, trzymają się przy życiu, nie znikają, nie? Dobra, bierzemy i kolejną, cyk. One są takie piękne, szkoda, że ich w ogóle wcześniej nie mogliśmy użyć, no. One są takie potężne, piękne i potężne, nie? I one są chyba nawet większe, ale... I teraz spróbuję zaryzykować. I bum, jedziemy! Nacelowany! Rykoszet! Pershing! Kurde mole. A jak teraz zrobię? O, jeszcze raz! No, polujemy na lwy! I jad! I pięknie, no i po nim! Piękne osy, ja sobie ich nazbieram. Jeszcze tutaj piękne, one są takie śliczne, takie kolorowe, takie tęczowe, nie? Ja w ogóle lubię bardzo kolorowe rzeczy. Oczywiście nie wspominając o LGBT, bo tego to ja akurat chyba nie lubię. <laughs> O Boże, to jest gra dla dzieci, ja takie tematy tutaj poruszam. W ogóle cały swój kanał troszeczkę robię taki, wzorując się na i bum! Wzorując się na kolorystyce, bo lubię jak jest bardzo dużo kolorów na moim kanale. Jedziesz! Zabiliśmy czarnucha! Dokładnie, zabiliśmy czarnucha! I nie boję się tego powiedzieć, nie boję się tego, że YouTube zbanuje mi kanał, bo już jakby chciał, to już dawno by to zrobił. Gdzie tutaj jest ten? Bierzemy... No dobra, nie będziemy się bawić, ja tutaj sobie podejdę, tam jeszcze były... Tutaj jest pusto w ogóle! Gdzie są ci? Jeszcze było chyba dwóch. 15, 16. Było ich więcej, nie wiem, gdzie oni się wszyscy podzieli, poczekajcie. Pochowali się. O, już nie ma. Widzicie, już nie ma, zniknęło. Czyli ja rozumiem, że to już więcej os nie mamy w ogóle. Nie mamy w ogóle więcej, nie mam po prostu dostępu do tych os więcej. No dobra, sobie tutaj po prostu przebiegnę. Tutaj mamy te habazie na sawannie. Dobra, spokojnie. Tutaj to podejście tak fajnie wyszło. Ja nie wiem, gdzie są te lwy, no były jeszcze dwa, jeszcze jeden halejowiec był, jeszcze jest. Tylko że ja jestem za...
Za daleko, żeby teraz wypuścić osę, bo ona nie doleci tam. Jakieś się paliwo wyczerpie, no i po prostu ją stracę. Ale mamy 16, więc spokojnie sobie poradzimy. No myślę, że nie zmarnuję co najmniej 10 os. Myślę, że nie zmarnuję nawet dwóch os. Cyk. No dobra, muszę to wszystko pozbierać. Ile potrzebujemy klejnotów? 2400, a mamy 630, dobra. Znaczy oczywiście punktów, a nie klejnotów. Wybaczcie, bo tutaj jest zupełnie co innego. Cyk, cyk, cyk. Sami lubię nasze kochane klejnociki i ja widzę, bo ja chciałem zrobić coś jeszcze innego na sam koniec, ale chyba mi się nie uda. On jest daleko, on jest daleko, ale on pewnie będzie szybki, bo ja widzę po jego chodzie, że on będzie szybki. I był jeszcze ten drugi, ale on się tutaj gdzieś totalnie schował i ja nie wiem, gdzie on jest. Tutaj, cyk, cyk. Ja zobaczymy, ile wszystkie klejnoty mi wyniosą punktów, bo wydaje mi się, że na 100% będzie ich co najmniej 3000, jak nie więcej. No dobra, muszę tam podejść. Tyle mi starczy. Cyk, cyk. Białe klejnociki, takie pyk fajne. Pyk. Mam nadzieję, że naprawdę te bonusy mi nie znikną, bo... Nie, on ma mało pole rażenia. I jedziemy! Osko, droga Osko! O, w ogóle użyłem jej w momencie, kiedy jakby samemu dałem wolną rękę. I w sumie to nawet dobrze, bo ja chciałem uciekać i w sumie przez przypadek nacisnąłem spację. Pomyliła mi się po prostu spacja z shiftem. I w sumie to była dobra pomyłka, która tak naprawdę mogła mi uratować tyłek, a przynajmniej jedno życie, bo no mogło się wydawać, że na samą ucieczkę mogło być już nawet za późno. To ja sobie po prostu przejdę tędy, dobra. I chyba wszystkich mam już zaliczonych, ale ja sobie mówię, chcę wszystkie klejnociki pozbierać, żeby tutaj zakończyć tą kochaną naszą serię z Powerem, bo oczywiście to jest ostatni odcinek. No to już mogę powiedzieć, na razie tutaj jeszcze nie chcę robić żadnych podsumowań i w sumie wydaje mi się, że ja zrobię, nie będę robił podsumowania, bo ogółem miałem taki plan. Bo ostatnio jedna osoba podesłała mi taki pomysł, żeby nie robić podsumowania serii na zakończeniu ostatniego odcinka, na końcówce ostatniego odcinka, tylko... O, widzę, że się odblokowały, dobra, możemy brać dalej. Ale w sumie nie potrzeba mi ich, on jest takie piękne, no gniazdo, takie śliczne oski, o, zniknęły. O, tamto jeszcze nawet żeśmy wzięli. Gdzieś jeszcze tutaj były te klejnociki tutaj. Idziemy sobie po nie, na spokojnie. Cyk. Weźmiemy sobie szybko jeszcze ten sprint. I po pierwsze, żeby, mówię, nie podczas końcówki ostatniego odcinka robić podsumowanie serii, tylko właśnie zrobić z tego jakby osobny odcinek, coś w tym stylu. Króciutki, żeby po prostu podsumowanie swoje, opowiedzieć swoje zdanie i w ogóle swoje różne emocje przedstawić. Tutaj sobie przejdę. Bum, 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 bum. Bum.
One się chyba szybko respią, bo... Czekajcie. Idziemy jeszcze dalej. No, wydaje mi się, że jeszcze jeden lew był, ale naprawdę nie dam sobie głowy uciąć. Chyba że on się gdzieś schował albo zbagował. No chyba, żebyśmy wszystkich już zabili, ale ja nie podejrzewam, żebyśmy wszystkich po prostu zabili. Czekajcie, tutaj jeszcze są. Tutaj mamy w ogóle, to jest bardzo duża przestrzeń, to jest trochę takich... Jest jeszcze kurczysyn gdzieś się tu schował, czekajcie, alt! Jedziemy z kolejnym, drodzy kochani! I... Pum! I następna. Możemy nią ruszać tylko w lewo i w prawo, nie? Bardzo fajnie to wygląda. Pijana osa! I... Nie wiem, czy ona go trafia, nie wiem, dlaczego ona go nie trafia tak, jak powinna. Jeszcze raz. Namierzony, wycelowany. Jezus Maria, co ja teraz zrobiłem? Ale go zabiłem, na szczęście go zabiłem. Czekajcie. Ale on był tutaj schowany, nie? I naprawdę to mogło mi przynieść troszeczkę więcej korzyści negatywnych niż pozytywnych. W ogóle jest coś takiego jak korzyść negatywna? Wytłumaczcie mi to. O, i tam jest jeszcze jeden. Ale ja chcę sobie zebrać najpierw te wszystkie klejnoty, a potem go zabijemy na sam koniec. Bo się muszę jeszcze wrócić oczywiście. Nie będę używał oczywiście tego kodu, przedstawiłem wam, że można czegoś takiego użyć, ale jak mówię, nie będę oszukiwał. Przejdę to, że tak wyrażę, uczciwie, a zwłaszcza w misji, w której mamy tych dopalaczy co 5 metrów naprawdę. Cyk. Czekajcie. O, dobra, mam 2400, ale tu i tak jeszcze nie wszystko. To ja podejrzewam, mówię, że będzie koło 3000, może nie, ale będzie koło 2600, 2700. Jedziemy z następnym, drodzy kochani. To już będzie ostatni lew martwy. Boom! Dobra, i on jedna osa go zabija po prostu, ja nie wiem dlaczego. Do zabicia niektórych lwów potrzebowałem trzech takich os, do niektórych potrzebowałem dwóch, a do niektórych potrzebowałem jednej, wystarczyło mi. No dobra, ale czy to wszystkie są? Chyba wszystkie, no tam już nic nie widzę. Tam są jeszcze tylko osy. No i tutaj tak naprawdę już chyba naprawdę nic nie będzie, drodzy kochani, więc cóż mogę powiedzieć, no. Wydaje mi się, że odcinek już trwa wystarczająco długo, jak mówię, nie chcę go już przedłużać. Zrobię po prostu tak, jak dostałem podsunięty pomysł, tak w sumie wydaje mi się lepiej. Więc albo zrobię po prostu podsumowanie podsumowanie po prostu zrobię na osobnym odcinku, albo nie zrobię go wcale, ale myślę, że jednak zrobię i tak chyba już zacznę robić w każdej serii, że będę robił osobno podsumowanie. Nie będę tego robił po prostu na odcinku. Dlatego cóż, drodzy kochani, Wchodzimy na exit, na wyjście i drodzy kochani, po prostu cyk i kończymy Samiego, drodzy kochani. W pewnym sensie no się bardzo smucę, bo jednak do tego Samiego się tutaj przyzwyczaiłem. Zobaczymy, co się stanie. Czy będziemy mieć kolejną cutscenkę zakończającą całą grę, czy nie. Oczywiście przedstawienie autorów i tak dalej. Tak, drodzy kochani. I automatycznie nas przenosi do pierwszej misji poziomów na zręczność. Ja zobaczę tylko tutaj w menu, cofnę się do menu. Tak, oczywiście te bonusy tutaj zniknęły, ja nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego tak się stało, że one zniknęły. Mam nadzieję, że będzie się dało je odzyskać na przyszłość, bo oczywiście mówiłem, że również Samiego chciałbym na przykład poruszyć na live'ach. Oczywiście na live'ach chciałbym poruszyć gry typu właśnie te, które już przeszedłem na swoim kanale. Gry typu, których nie będę przechodził na kanale, ale myślę, że warto byłoby je pokazać. Albo gry, które aktualnie jeszcze prowadzę, tylko że na pewno nie będę robił jakichś większych misji fabularnych, tylko bardziej takie poboczne, że się tak wyrażę. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Wiecie, wiecie. Więc cóż mogę powiedzieć, drodzy kochani. Jam był RennegaT, mam nadzieję, że ten odcinek ostatni z Samiego, mam nadzieję, że cała seria z Samiego wam się podobała. Zapraszam was oczywiście ponownie do obejrzenia poprzednich odcinków Samiego, jak i poprzednich odcinków z innych serii i mam nadzieję, że będziecie czekać z niecierpliwością na nowe odcinki z innych serii, tych aktualnie prowadzonych i oczywiście tych, które dopiero wystąpią, czyli tych nowych w skrócie rzecz biorąc. Jak mówię, jeszcze raz się z wami pożegnam. Ja był RennegaT po raz drugi. Mua, całusy, całusy, mua, całusy. Drodzy kochani, do zobaczenia po prostu w następnych seriach, na live'ach z Samiego, na live'ach z innych serii. Do zobaczenia po prostu no, na powtórce Samiego, która na pewno nie nastąpi wcześniej niż za kilka lat. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Cóż, drodzy kochani, podsumowanie jeszcze wam doślę. A teraz po prostu się z wami pożegnam. Pożegnam tą serię z powerem, z miłością, z radością, bo będę za nią naprawdę tęsknił. Dlatego będę też poruszał ją pewnie też na live'ach i to nie jeden raz. Drodzy kochani, do zobaczenia, cześć!
How bad did we want it and good did it feel? Driving fast until we crashed into each other's hearts. Take.